Drodzy, bardzo serdecznie w grze Desktop Mark. Jest to nowa gra na Steamie, zrobiona przez Coding, osobę Coding 398. Jest to chyba jego pierwsza gra. Nawet jej nie widzę, bo akurat ją mam na Steamie. Jest to gra, w której chodzi o to, żeby taka kuleczka malutka, taka o tutaj, co jest narysowana, odbiła się od corneru. Wydaje mi się, że jeżeli odbije się od corneru, dostaniemy zadanie, wyzwanie. Mamy 8 minigierek łącznie w grze. Możemy customizować swoją postać. Mniej więcej co 15 minut odbija się od tego corneru nasza kuleczka. I liczba godzin gier jest zależna w sumie od nas, ile, jak nas będzie to interesować. Mamy również ustawienia tej gry. English. Dużo języków nie ma, szkoda. Multiscreena sobie wyłączę, bo mi przechodzi kuleczka na drugi monitor. To jest ta kuleczka, którą sobie już troszkę ulepszyłem. Mamy achievementy. Mam 6% zrobionych. Proszę bardzo, możemy Ja mam ubrany party hat, bo akurat taki mi było stać. Mamy trochę... O, kupon kod jest nawet. Ciekawe jaki. Uwaga, czy doleci? Prawdopodobnie nie. Multiscreena wyłączyłem. A, chyba muszę zrestartować grę w tym momencie. Dobrze, to zrestartuję. Włączę jeszcze raz i zobaczymy, czy multiscreen zadziała w tym momencie. Mamy achievementy, właśnie sklep, możemy skiny kupować. Mam 9 dolarków. Jakieś takie różne. Ciekawe, czy jakie są kupony. Czy już są dostępne w ogóle. Tak sobie leci, nie? Ta kuleczka. I gra polega na tym, że czekamy, aż się odbije od corneru i będzie minigierka. Teraz działa, dobra. Czyli możemy sobie to wyłączyć i zagrać w minigierkę w końcu. To mamy 25 dolarów. I Mark has broke into the surprisingly large bank. Okay. Aha, już. A. Jak to się zwróci w ogóle? O kurde. Ło! Nie! No i się nie zwróciło. Musimy czekać na kolejne dostawę gotówki. No.
No i tak czekam. I czekam. I... O! Trafiło w idealnie róg. Pierwszy raz był corner. Przez 22 minuty materiału. Wylosowało gierkę, w którą zagramy oczywiście. WASD move. Press any key to start. A co mam robić? A, zebrać to mam. Się nie uderzyć chyba. AD Space Jump. AD turn to speed. Click with your mouse to jump. Press any key to start. O, matko. O Jezus. O matko. Tak zwolniło od razu, nie? Tak kulka zwolniła od razu. Ja mam wrażenie, że to jest większe od... Dopiero połowę mam.
Nie mogę w to uderzyć prawdopodobnie. Także trzeba się lekko skupić. Play space to play next. Kurde. I tak trochę zarobiliśmy, mamy łącznie ile już? 73 dolary. To sobie zagramy jeszcze w jakieś minigierki, na przykład Flappy Mark, a co? Bo jeszcze to będzie trudne. Trzeba aż 30 zrobić, żeby wygrać. Żeby wyjść na 0. To jest akurat ciekawe. A to przyspiesza jak coś. Oj. No i 10 plecy. A sprawdziliśmy sobie tą grę. Sprawdźmy sobie również na przykład Snake'a. Press right. No a ten Snake jest trudny. Snake'a bym osobiście nie grał. Wydaje się być mega trudną gierą. No właśnie, i te rogi to jest najgorsze. O. Nawet jakby się nie... No to jest trudna gra akurat. Możemy jeszcze sobie zagrać w na przykład Mark's Maze. Jednym życiem. Labirynt. I zagrajmy, no bo co? A, tego się nie zbiera. Dobrze wiedzieć.
Dobra, on mnie bije. Musiałem sprawdzić. Musiałem po prostu. Kurde. No ja nie mogę tędy przejść. No i się kręcę w kółko już chyba. Weź bez do odebrania hajs. 14 aż dolarów. Już dużo było. Nie wiem, było to trudne. Chciałem powiedzieć. Dobrze. To by było tyle z tej gry. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, to zachęcam do zakupu jej. No i w sumie tyle. Trzymajcie się. Hej.